Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili. E, z tej strony Caldern. Jak widzicie, jesteśmy ponownie w grze Tomb Raider. E, Tomb Raider, no, którego będziemy sobie powoli kontynuowali. Mm, o ile dobrze pamiętam, tak wiele go już nie zostało. E, dlatego też musicie wykazać się cierpliwością i za jakiś czas go zakończę. I zacznę nowy projekt. Ale w międzyczasie powiem co nieco jeszcze o BioShocku, którego prawdopodobnie przerwę nagrywanie. Dlaczego go przerwę? Nie chodzi o to, że tam miałem jakieś problemy techniczne, bo sobie z nimi dałem radę. Nie chodzi o to, że może trochę nie ogarniam gry, ponieważ dawno w nią nie grałem. Nie, o to nie chodzi. Po prostu niezbyt komfortowo mi się nagrywa tą produkcję i niezbyt wygodnie mi się ją komentuje. Tak więc jeszcze się zastanowię i, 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 i podejmę ostateczną decyzję, ale raczej przygotujcie się na to, że no, że gra trafi do mm, playlisty Let's Play na luźno, a jej miejsce zastąpi jakaś no, inna produkcja. Prawdopodobnie będzie to ten nieszczęsny Resident Evil, którego już od bardzo dawna chciałbym nagrać ponownie. Ale dobrze, skupmy się jak na razie na e, pannie Croft, która nam tutaj skacze, zabija e, oponentów, by tylko utorować sobie drogę do dalszych etapów.
Hopsa, hopsa, hopsa. Dobra, jesteśmy na samym dole, ale nim skorzystamy z liny, dokładnie tak, zeskoczymy na dół, zabierzemy trochę części i zdobędziemy kolejny artefakt.
Where have all the children gone? Another name carved faintly into the wood. Coco.
Dokładnie, kolejna zabawka. No cóż, też mi artefakty. Da się tam wrócić? Chyba jakoś będę mógł, dokładnie tak. I tym razem skorzystamy już z liny.
That should do it. What the hell are we gonna tell the enforcers?
Skitramy się, aby oni sobie mogli co nieco pogadać.
But you shot him. Details, man. Now I can bye, bye. God damn it, brother. Why'd you have to do that? He wouldn't shut the fuck up. It was driving me crazy. Sun Queen this, Sun Queen that. All that goddamn praying and chanting. I couldn't take it. You could have just knocked him out. I lost my temper. Jason was out. Yeah, but you gotta control that shit. Just keep your mouth shut about it, right? Fine, fine.
Dobra, to może się koledzy rozdzielicie. Czy chcecie patrzeć, jak jeden ginie? No dobra, niech tak będzie. Au. Dobra, jeden strzał przeżyliśmy. Da się otworzyć? Da się. Tu jest kolejny grobowiec. Opa! Który od razu może to splądrujemy. O, proszę. I nawet kolejny artefakt po drodze.
Was this actually used as a headrest, or was it part of a larger statuary set? I'll research it if I ever get out of this place.
No, mniejsza o to. Pędzimy dalej. Ten grobowiec był dosyć ciekawy, o ile się nie mylę, ponieważ on mm, przypominał, o ile dobrze pamiętam, laboratorium. Znaczy przypominał, to bodajże było jakieś opuszczone laboratorium. Dlatego też wydaje mi się taki ciekawy. No cóż, ale zobaczycie sami i ocenicie.
Niech no się rozejrzę. Chyba idę w dobrą stronę. Pozbieramy trochę części, ponieważ, o ile dobrze się nie mylę, mamy jakąś broń do ulepszenia. Kolejny artefakt.
There's a picture of two girls. This wallet belonged to her father. The names on the picture, Millie and Coco. I found their toys. What happened to this poor family?
No dobra, zdobyliśmy trzy na trzy, rodzinna wycieczka, wszystkie trzy artefakty z danej kolekcji. Ehm, dobra, tu są jeszcze części. O, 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 szafeczka, w której również będą jakieś części zapewne. No cóż, przydałoby się jakieś ognisko, jakiś obóz, abyśmy mogli dodać sobie nowy punkt umiejętności, który zdobyliśmy. No i ulepszyć bronię. Gdyż mamy dosyć sporo części już i...
I can't do that now.
No, mówisz i masz. Tak, karabin szturmowy. Nowe ulepszenia. Najpierw weźmiemy jednak na ruszt punkty umiejętności. Kartograf. Ale kartografa nie możemy chyba. A nie, możemy już. Wszystkie wejścia do grobowców yy, i ważne miejsca będą oznaczone na twojej mapie. To nam za bardzo niepotrzebne. Niech no spojrzę. Tu mamy zablokowane. Co to jest? Zręczny. Zręcznie uchyla się przed lekko pancerzonymi wrogami. Okej. Okay. No to weźmiemy łowy. O, uzyskujemy ulepszony celownik. Dodatkowo to się przyda. Mhm. Bardzo ładnie. I teraz sprzęt. Mamy łuk, który może w pierwszej kolejności ulepszę. Zwiększa obrażenia zadawane przez strzały, jak najbardziej. I strzały zapalające tworzą przy uderzeniu kałużę ognia. No taki troszkę jak napalm. A w sumie jest nawet napisane strzały z napalmem. Mój błąd, że nie zauważyłem. Dobra, strzelby nie da się, pistoletu się nie da, no to karabin, ale mamy zdecydowanie za mało chyba części, aby próbować ulepszyć cokolwiek, dokładnie tak. Więc jak na razie ulepszyliśmy łuk, niech tak zostanie. Co my tu mamy? Nic, nic ciekawego. Dobra, musimy dostać się na drugą stronę tych wrót.
This was part of the research facility.
Were they sent here to investigate the storms? The power's still on. How is that possible?
No tak jak mówiłem, jest to coś na wzór opuszczonego laboratorium.
To be a way across this water.
Zresztą Lara powiedziała nawet, że jest to po prostu jakiś opuszczony ośrodek badawczy. I oczywiście uważamy, aby nie wejść do wody. Zapewne jak się domyślacie, może to się skończyć dla nas dosyć, no dosyć tragicznie. No co jest? Nie przyciągnie tratwy? Oj, coś jest nie tak chyba. Aha, dobra, musimy to przypalić ręcznie. I teraz, o ile się nie mylę, już da się e, ją przyciągnąć. No właśnie. Mhm. Pewnie zastanawiacie się, co robię. O, o. Za chwilę to wyjdzie. Dobra, tu powinno być dobrze. Przez chwilę woda nie jest pod napięciem, a i tak nie musieliśmy tego podnosić. Dobra, dawaj, szybko, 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 szybko. Uf, udało się. Dobra, nie jest źle, ale najpierw przeszukamy sobie to pomieszczenie, ale nie sądzę, żeby tu coś było. O ile dobrze pamiętam, całkowicie nic.
Okej. I niech teraz sprawdzę. Zrobimy tak i tak. Tadam. Niech się uspokoi. Stoi, stoi. I w ten sposób utorowaliśmy sobie drogę do dalszej części. Do dalszej części grobowca, tak to nazwijmy. Muszę przyznać, że ta woda wygląda całkiem realistycznie, kiedy się przemieszczamy.
A storage room, artifacts from an ancient tomb. What were they looking for?
No właśnie, czego szukali? Tak czy inaczej mamy skrzynkę. Cel, po który tu przybyliśmy. No, dwieście pięćdziesiąt surowców, troszkę doświadczenia, nawet sporo. I możemy bezproblemowo wracać już do, no, na naszą ścieżkę fabularną, ale wcześniej... Tak, a co my tu mamy? Łuk, łuk, te strzały z napalmem. Na razie zostawimy je. Ulepszymy sobie karabin. Większa prędkość lotową, dzięki czemu zadają one większe obrażenia. Oczywiście wydaliśmy praktycznie całe surowce na to ulepszenie do karabinu, ale e, odwdzięczy nam się to. Zdecydowanie tak. Karabin będzie zabierał, no już całkiem porządne obrażenia, chociaż i tak zabierał. Ale trzeba go ulepszać, ponieważ przy większych e, potyczkach no, przydaje się bardzo, jest nieoceniony. Droga powrotna jest chyba nieco prostsza, o ile się nie mylę. No, o, łap się, dziewczyno.
No i wróciliśmy na naszą ścieżkę fabularną ponownie. Musimy ruszyć tam przed siebie, ale nim to uczynimy, przeszukamy inne miejsca. Tu mamy na przykład kolejny kopiec, który możemy sobie, no, odznaczyć, tak to powiem. Tu możemy wrócić. Wow, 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 wow. Co się dzieje? No właśnie, tu mamy geoskrzynkę. Dobra, ty, czy tu coś jest? Tak, tu jest kolejna geoskrzynka. A tu jest zwykła skrzynka z częściami. No i pff, chyba wszystko udało nam się mniej więcej odznaczyć. Tu jest jeszcze jedna. Tam na dole nie byłem. A jest skrzynka. No cóż, może później pójdziemy, jak będę wracał, ponieważ zostawiłem kilka, znaczy um, zostawiłem za sobą kilka miejsc, do których przydałoby się wejść, ale rzeczywiście może to zrobię, jak będę już wracał. O, jeszcze tam na górze coś jest. Da się tam dostać. Zobaczymy, czy będziemy w stanie to zrobić. O, chyba nie stąd. No, może też tam dotrzemy w jakiś sposób, jak będziemy już wracali. Ale nie chcę was tym zanudzać. Najważniejsza jest fabuła. Tak, tu gdzieś była mina, o ile dobrze pamiętam. Do zniszczenia. O, jedna jest nawet tam.
Ale niestety nie dysponuję odpowiednim narzędziem, aby z tej odległości je zniszczyć. Tak samo pływa tam kolejna, a trzecia jest gdzieś tu w tym statku, o ile dobrze pamiętam, w tym wraku. No tak, dla zainteresowanych. Dobra, tego na razie nie zburzymy, ponieważ nie posiadamy wystarczającej siły do tego. A z kolei tu mamy kolejny dziennik.
The Sun Queen grows old. Soon she will choose her successor.
Kolejne dokumenty. Tak więc ruszamy dalej przez kolejną, no, jamę, nie wiem jak to nazwać. Dobra, wychodzimy na po drugiej stronie.
The Endurance. They're tearing it apart.
Dokładnie tak, dotarliśmy do naszego statku, a raczej tego, co z niego zostało. Odznaczymy sobie kolejny obóz. I tak mamy za mało części do ulepszenia jakiejkolwiek broni. Jak i nie mamy levelu, żeby sobie dodać. Wydawało mi się, że o, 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 dokładnie tak. Tu jest kolejna geoskrzynka. Aha, dobra, czyli górą nie przedostaniemy się. Trzeba boczkiem. Hopsa. Łow. O mały włos i bym zapomniał nacisnąć literki E. Znaczy przycisku E. Odpowiedzialnego za wbicie czekana w ścianę. Okej. Rozwalamy skrzynkę. Podpalamy sobie <clears throat> ten, no nie wiem jak to nazwać, plakat. Jest takich kilka, o ile dobrze się nie mylę. Cztery.
That should do it.
Opsa.
All right, try now. This is a waste.
Po cichutku. Hmm, czyżby dało się to spuścić na nich? Oczywiście, że tak. I to też zrobimy. Dobra, czas wyjąć coś... Wow, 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 wow. Coś mocniejszego. Aj, nie mam nawet już amunicji do karabinu. No, wychyl główkę. Ładnie. Wow, typek z tarczą. Dobra, do tego użyjemy shotguna. Chodź do mnie, chodź. Nie, stać mnie na... Więcej. O, o to mi chodziło. Przyszpilenie. I tak się załatwia sprawy. W moim wykonaniu. No dobra, teraz wystarczy przeszukać ciała, o ile się nie mylę. Dobra, tu jest skrzynka z granatami. Tu jest amunicja, która nam się bardzo przyda. No, do shotguna mamy max, ale do karabinu maszynowego jak najbardziej.
Mm-hmm. O, tu jest jeszcze jeden. Dobra, przeładujmy na wszelki wypadek sobie karabin. Tu są kolejne dokumenty.
Our coastal base has been attacked by unknown assailants.
Co my tu mamy? Granaty, amunicja. Okej, w takim wypadku pozostaje nam już pędzić tylko na górę. Ale ja w tym miejscu z wami się pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do komentowania i subskrybowania. Wyczekujcie kolejnych odcinków. W następnym odcinku, no już raczej dotrzemy do Endurance i załatwimy sprawę z naszym statkiem. W oczekiwaniu na nowego Tomb Raidera zachęcam do oglądania również moich innych let's play. A ja się no, w tym momencie z wami żegnam. Do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się i na razie. Hej!